Szanowni Państwo, nazywam się Karol Skorek, jestem organizatorem akcji Swój do swego po swoje. W trzecim odcinku Rozmów ze swojakami porozmawiamy z panem Andrzejem Budzickim, mincerzem w Królewskim Wolnym Mieście Sanoku. Panie Andrzeju, pierwsze pytanie. Czym zajmuje się pana przedsiębiorstwo?
Tak jak sama nazwa wskazuje, mincerz w Królewskim Wolnym Mieście Sanoku jest to osoba odpowiedzialna za wykonywanie monet. W dawnych czasach taka osoba to był oficer królewski, który nadzorował mennicę. Dzisiaj troszeczkę bardziej połączyliśmy ten zawód, bo sami wykonujemy te monety, czyli projektujemy te monety i dosłownie je sami wybijamy. Skąd to się wzięło? No to jest też bardzo prosta odpowiedź. Numizmatyką się zajmuję od czternastego dwunastego roku życia. Zaczęło się tak, że chodziłem na targi we Wrocławiu, to były targi staroci. No i zacząłem zbierać rozmaite monety. No i żeby dojść do takiej sytuacji, zacząć produkować monetę, no to też było wiele lat rozmaitych prób, rozmyślań, jakby to stworzyć. Dlatego, że kiedyś za P R L u nie istniała możliwość produkcji niezależnej, bo komuniści wszystko musieli mieć własne, państwowe i tak dalej, prawda? Wszyscy o tym wiemy. No i w nowym okresie pojawiła się możliwość po sprywatyzowaniu praktycznie mennicy warszawskiej, która biła wszystkie te monety, że powstały też mniejsze inne mennice, które się zajmują numizmatami, niekoniecznie obiegowymi, ale takimi kolekcjonerskimi, żetonami, jakby też można nazwać to żetony. Ja to bardziej wolę to nazwę numizmaty, bo żeton to jest też jakby rzecz zastępcza do pieniądza obiegowego. Co prawda monety zastępcze są nieraz monetami obiegowymi w małym okresie w jakimś miejscu, ale bardziej my się nastawiamy na tak zwane monety związane z wydarzeniami, jakie są w danym momencie historycznymi. No i tak to powstała ta mennica, gdzie się uczyłem. No to trzeba było bardzo dużo książek przeczytać, to trzeba powiedzieć jedna rzecz, samouk troszeczkę, jeżeli chodzi o te, e, prawda, e, kwestie techniczne. Oprócz tego e, w dzisiejszych czasach e, to nie jest tak, że człowiek musi zrobić wszystko. Do tego, do każdej rzeczy, do każdej czynności i trzeba poszukać ludzi, którzy są e, specjalistami. Największym problemem było znaleźć odpowiednich grawerów. Pierwsza w ogóle maszyna, jaka była w naszej firmie, to była maszyna zamówiona w mennicy warszawskiej. No i to tak rozpoczęło się od pierwszego kwartniczka, takiej małej monety, produkcja. Następnie stwierdziliśmy, że spróbujemy wykonać własne maszyny, no i własne stemple. No i tak po kolei dochodziliśmy. W tej chwili mamy już trzecią jakby generację maszyny, zresztą którą pan widział tam na poczcie, koło poczty naszej na rynku galicyjskim. No i, i, i właściwie już jesteśmy samodzielni. Żeby monetę wykonać, to trzeba wyciąć taką blaszkę, to jest raz. Trzeba ją obrobić. No i stworzyć właśnie te stemple, które by to wybijały. I tam jest bardzo dużo jeszcze innych czynników, bo my nastawiamy się przede wszystkim, żeby ta moneta była też monetą edukacyjną. Jeżeli robimy na przykład talar sanocki, to od razu pokazujemy fragment rynku sanockiego, pokazujemy herb miasta, bo to turysta przyjedzie, kupi, to będzie wiedział, gdzie był, prawda? Z opisem wielokrotnie. A na przykład z tyłu tutaj jest wydanie, yy, trzymam taką monetę, to jest wydanie yy, świętego Huberta. Też jest historyczna sprawa. Yy, stał gdzie indziej, dzisiaj stoi w Łańcucie, a myśmy postarali się pokazać tego świętego, ten pomnik świętego Huberta w całości, bo aktualnie nie ma pewnych elementów po wojnie, ale w związku z tym, że yy, żeby zrobić taką monetę, trzeba dużo historii przeczytać, trochę to tak nie jest takie proste, trzeba wiedzieć, co się produkuje. No i znaleźliśmy zdjęcia stare i zmontowaliśmy po prostu tak, jak on kiedyś wyglądał. I to już daje przykład edukacyjny sposób, że ktoś to bierze tą monetę i mówi, o, patrzcie, pomnik. Ale popatrzcie, on nie ma jakiegoś tam elementu w Łańcucie, a tu ma. I tak już edukacja idzie, że coś takiego w Polsce stało na przykład. I to samo jest z innymi monetami. Dużo monet jest związanych ze skansenem, bo cała produkcja rozpoczęła się tutaj od kwartnika skansenowskiego, prawda? Dzięki pomocy dyrekcji. Akurat y, zawsze y, przedsiębiorcy mają problemy z urzędnikami. Tu wyjątkowo jest taka trochę ciekawa sytuacja, że udało się porozumieć, dostać wsparcie zresztą od y, muzeum. No i ale tak samo i od poczty. Przecież jak był pan tam koło poczty, tylko że tu nabijemy, to i Poczta Państwowa też stwierdziła, że dobrą robotę robimy. Mimo że ja tam sam ich nawet trochę krytykuję, no bo krytyka taka porządna jest też krytyką, która powoduje, że mogą nastąpić zmiany. To nie jest jakaś krytyka taka negatywna, to jest taka krytyka, która by miała po prostu przypomnieć o historii, że tak by można było tworzyć tą pocztę, a nie tylko robić coś nowoczesnego na wzór zachodni, a mamy swoje własne wzorce.
Rozumiem. A jakie są najważniejsze te utrudnienia przy prowadzeniu działalności gospodarczej?
To jest przede wszystkim niezrozumiałe dla mnie płacenie zusu niezależnego, stawki zusu niezależnie od zysku. Bo to jest takie trochę dziwne. No, w mojej na przykład branży mamy sześć miesięcy tylko pracy, no bo w sensie pracujemy cały rok, ale takiej sprzedaży, nie handlu de facto to mamy tylko i wyłącznie sześć miesięcy. Nie zawsze każdy miesiąc ma duży dochód.
Ale ja myślę też o innych przedsiębiorcach. No bo ja, wszystko musi być zgodne z prawem, a prawo mówi, że powstało przedsiębiorstwo, trzeba się zarejestrować i płacić ZUS. Jak na przykład y, jakiś przedsiębiorca zap- ma zapłacić ZUS aktualnie tysiąc sto złotych, a zarobił przez cały miesiąc pięćset złotych. No to dla mnie chodzi o taką kwestię, że powinno się jakoś wyważyć te składki. Ja nie twierdzę, że jeżeli ja bym więcej zarobił, nie powinienem bym więcej ZUS zapłacić, ale ci, co mniej zarabiają, powinni zapłacić adekwatnie do swoich tych, do swoich zarobków. Ja wiem, że to jest ciężkie dla państwa, ale jako, jakiś tam pomysł powinien rząd dać, no bo to tak nie może być. Druga sprawa jest, że przepisy powinny być bardziej proste i jednolite. Nie może być tak, yy, ja, ja się z tym nie spotkałem, bo mnie akurat taka rzecz nie spotkała, ale z tego co słyszę, yy, że po prostu yy, można, urzędnik może interpretować przepisy jak chce. A mało tego, są nieraz y, rozmaite wyroki sądowe. O, to to jest śmieszne, nie? Oczywiście, no, to taka jest dziwna rzecz. Na przykład w prawie coś śmiesznego to powiem, że na przykład, jeżeli ja bym kupił znaczek pocztowy, no taki przykład dam, i chciał go sprzedawać u siebie, to musiałbym doliczyć podatek. Jak jestem na ryczałcie, to pięć i pół procent, prawda? A jakbym sprzedawał go oczywiście, chciałbym za nim zarobić, to nie mogę. Bo nie wolno sprzedawać znaczków po innej cenie, jak jest cena wydania znaczka. No i oczywiście akurat tutaj się y, sytuacja u nas jest świetna, bo y, w związku z tym, że mamy agencję pocztową, to sprzedajemy znaczki nie swoje, tylko sprzedajemy pocztowe. Czyli poczta się z tym wszystkiego rozlicza. Ale taki przykład daję, no to y, te procenty to też, no, taka trochę paranoja jest.
Rozumiem.
I tak, takie paranoje są w rozmaitych yy, miejscach, to trzeba by było jakoś poregulować, no wyciągnąć to na wierzch i pokazać po prostu tym, którzy decydują, no posłom, którzy te prawo tworzą.
Rozumiem. A czy urzędnicy są przyjaźnie nastawieni do przedsiębiorcy? Czy spotkał się pan z jakimś nieprzyjaznym nastawieniem urzędnika, z niegrzecznym zachowaniem?
No to ja tak muszę przyznać, że jeżeli chodzi o moje miasto Sanok, to niestety nie było takiego przypadku. <laughs> Ja nie zanotowałem.
Rozumiem.
No ale też y, ja panu powiem, że to też nie wynika yy, no, z winy nieraz urzędników. To wynika z pewnego typu, jakie, yy, jak myśmy stworzyli w Polsce urzędników. Nie było żadnych szkół przygotowawczych do tego pełnienia takiej funkcji. Po drugie, prawo jest tak skomplikowane, że nieraz urzędnik sam nie wie, jak interpretować. Ale na przykład zniechę... bardzo mi się nie podoba zachowanie wielu lekarzy na komisjach lekarskich ZUS. I to powiem prosto. Ci lekarze po prostu są antypatyczni. Oni w każdym człowieku, który tam przyjdzie na komisję, uważają, że to jest kombinator, przestępca. No a co ja mam powiedzieć na przykład, kiedy ja jestem chory onkologicznie i żaden z tych lekarzy raczej mi nie uzdrowi. Może mi pomóc, nie? W chorobie. Przykładowo, nie? Ale nie uzdrowi. Jak komuś obcięli nogę, to niestety nie rozumie, dlaczego się ma spotkać co roku na komisji. Jaki...
Może mu odrośnie.
Bo mu nie odrośnie, prawda? Tak delikatnie powiem. No, więc takie paranoje i paradoksy są. No to, to jest niezrozumiałe. To powinno się zmienić, żeby było bardziej sympatycznie w tym zusie.
Rozumiem. A czy wspiera pan patriotyzm konsumencki?
No jeżeli chodzi o patriotyzm, to, jest, to nie jest żadna łaska, żeby wspierać, bo ja w okresie naszego kochanego socjalizmu byłem, proszę Państwa, w Szwajcarii jako réfugié politique, czyli byłem osobą, która dostała azyl polityczny. I nie tylko w Szwajcarii, ale też na początku w Austrii. Czyli mam jakby dwa azyle polityczne. I naoglądałem się po prostu, jak to się dzieje na świecie. Jeżeli jesteśmy w Austrii, to Austriacy starają się nie tylko dawać swoje produkty i kupować sami swoje produkty, ale jeszcze je promować. Już nie wspomnę o Szwajcarii, która na przykład yy, mając jajka yy, droższe od jajek francuskich, to Szwajcar z tych, co znałem, to nigdy nie kupił francuskiego jajka, twierdząc, no co ma zrobić jego rolnik, paysan, ten, który mieszka w Szwajcarii. No więc na tej samej zasadzie twierdzę, że no trzeba się razem wspierać. Zresztą w Sanoku to już zaczęliśmy robić. Powstała taka jakby grupa ludzi, która stworzyła system, nazywa się Made in Karpaty z Rysiem i ona promuje nawzajem wszystkich naszych przedsiębiorców z naszego regionu. Nawet y, mogę Państwu za chwileczkę pokazać katalog, jaki został wydany. Jest to poważna sprawa, dlatego że jak będziemy razem, możemy razem lepiej y, robić reklamę, przedstawiać się, prawda, ludziom, którzy przyjeżdżają i innym regionom. I powinniśmy się wspierać, bo inaczej, no to po prostu po pierwsze, produkty te, co przychodzą nieraz, no szczególnie z Chin, są bardzo kiepskiej jakości. Yy, całkowicie nie twierdziłbym na przykład, że ser yy, francuski czy szwajcarski może być, yy, no, no jest w tej chwili lepszy, ale czy nie możemy zrobić takiego samego dobrego w Polsce i za połowę ceny?
Mnie na przykład satysfakcjonują wyroby z naszej mleczarni.
No, no, z mleczarni sanockiej to dosyć <laughs> dużo bym mógł opowiedzieć na temat mleczarni, ale niestety to temat chyba na inną, na inny, na inny tego, ale no Popieram nasze, nasze piekarnie, które są, no uważam, że na przykład tutaj pan Jaczyszyn robi, Jaczyszyn robi to pieczywo bardzo dobre.
Rozumiem, oczywiście.
Nie tylko, bo to jest kilka Strzelec, nie, kilka tych piekarni. To są piekarnie naprawdę na poziomie europejskim. Więc nie, nie chciałbym sztucznego chleba z Niemiec na przykład, albo z jakiegoś automatu. To na pewno. Tak samo jeżeli chodzi o produkcję czegokolwiek. No, my musimy się jako naród nastawić na to, że kupować w tej chwili, jak nie mamy swojej, kupować nowe technologie i je stosując, produkować samemu. Bo inaczej nie będziemy, będziemy po prostu wyrobnikami dla innych, a sami nie stworzymy nigdy kapitału. Co jest chyba podstawą tego nowego układu, jaki jest, czyli naszej nowej demokracji. Bo demokracja jest nowa, no niestety dwadzieścia kilka lat to nie jest jeszcze taki duży okres, żeby ją stworzyć. Tam są państwa, co robią to po ileś set lat i dalej nie mają dokładnie dobrych modeli, prawda, demokratycznych.
Nawet
No, trzeba po prostu o wolność taką walczyć na okrągło. To kiedyś ktoś tam powiedział, że, że walka zawsze jest, a walka to nie znaczy, że musimy za broń łapać, ale przynajmniej spierać się i pokazywać błędy i poprawiać je w, w gospodarce, w prawie i we wszystkim. Chyba o to chodzi.
na samym końcu takie filozoficzne pytanie. Reklamuje się pan jako mincerz królewskiego wolnego miasta Sanoka. Na pewno nie jesteśmy już królewscy, ale czy jesteśmy nadal wolni?
No więc po pierwsze, nazwa jest związana z tym, że to jest nazwa historyczna.
Tak.
Tak jest yy, dzięki temu, żeśmy, prawda, skończyli z etapem socjalistycznej ojczyzny, mogliśmy e, przywrócić nazwę przede wszystkim miasta, nie? A jak już jestem mincerzem, no to nie, jak na skróty, łatwiej jest, można powiedzieć, mincerz sanocki, bo ja nieraz na goglach się widzę, jestem mincerz sanocki, ale tak, tak.
Znaczy, znaczy mnie się bardzo podoba ta nazwa, ona jest taka fajna, taka dumna.
Czy jesteśmy właśnie wolni? No to, to mówię, że tej wolności to zależy od nas. Jak będziemy o nią dbali i będziemy o nią walczyć, na każdym yy, miejscu, w każdym miejscu i w, ka w każdej sprawie, to na pewno będziemy wolni. Czy będziemy królewscy? Ja nie myślę, żeby dzisiaj e, ktoś chciał zmienić, powiedzmy, system <laughs> konstytucyjny i przywrócić monarchię.
No ja rozumiem, oczywiście.
Aczkolwiek walory te najlepsze z tamtego okresu powinniśmy przyjmować do serca. A to są bardzo ważne walory, bo to była, był to patriotyzm, był to, była to na przykład dla mnie ważna wiara, no i oczywiście, oczywiście ojczyzna, nie? Czyli Polska. Jeżeli w tym sensie tak mamy rozumieć, to tak królewski jest ważny. Nazwa w Królewskim Wolnym Mieście Sanoku.
Szanowni Państwo, miejmy nadzieję, że tak szlachetny zawód jak mincerstwo nie zniknie z biegiem czasu. W tym momencie przychodzi mi do głowy jeszcze jedna refleksja. Uczmy się historii, gdyż, gdyż jest ona pewnym korzeniem, bez którego drzewo życia narodu musi uschnąć. Panie Andrzeju, bardzo dziękuję za naszą rozmowę.
Proszę bardzo.